Dzisiaj się okazuje, które z pań są cnotliwe, a które nie. Ta zabawa zawsze mówi prawdę, a nieraz kłamie. I tutaj nasz obserwator jubilat. Jako fachowiec. Fachowiec, zapraszamy. Pan siada. Pan siada i specjalne zadanie. Pokażę, na czym zabawa. Kamerzysta, chodź, musisz tak, wiesz, profesjonalnie. Gdzie się akcja dzieje, to tam musisz pokazywać. Każda z, tutaj zabawa wygląda, ja zademonstruję, o co chodzi. Każda z pań będzie musiała sobie wybrać jakiegoś partnera, który jej wsadzi pieniążek między kolanka. I jak te, ja zademonstruję, sobie sam wsadzę, sam sobie wsadzę. Wiem, że to ciężko, no ale no jak puchnie, to można wyżej, niżej, to zależy od partnera, jak zadziała, tak będzie. Czyli partner wsadza, na razie ja sobie sam wsadzę. Pieniążek wsadza między kolanka. Ja na razie tak. I tak, i trzeba ten pieniążek tu, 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 tu i jak wpadnie w talerzyk, to cnotliwa. Ja to jestem wysportowany, to wiecie. Jubilat kiwa głową albo cnotliwa, albo nie. I proszę Państwa, zapraszamy po kolei, tak? Sta- zapraszam wszystkie w szereg, w szereg. A pani chce pierwsza, tak? To zapraszam. Proszę znaleźć jakiegoś mężczyznę, który pani pomoże wsadzić pieniążka. Może sama wybierze, kto, kto chce, kto żeby wsadził ten pieniążek. Proszę. Pani polega na... Panie Andrzeju, specjalne zadanie, trzeba dobrze wsadzić. Jak pan wsadzi, tak będzie. Czy musi dojść? Jak? Za... Pamiętajcie, ostatnio miałem imprezę, to żadnej cnotliwej nie było. No. Mam nadzieję, że, że ktoś... O. I idziemy, pani Jolo. Kamerzysta, wodzimy, wodzimy. Idziemy, idziemy. Hop, hop. I do talerzyka, do talerzyka. Jak pani dojdzie, to pani będzie... A i teraz. Przyklei się. Jest! Cnotliwa, brawo! Następna pani. Ach, to mamy tutaj z mistrzem do czynienia. Następna pani, po kolei, zapraszam. Pani, proszę jakiegoś mężczyznę sobie wybrać, który wsadzi pieniądze profesjonalnie, najlepiej mąż, bo kto inny to będzie zazdrosny. Są różne sposoby, nie? Pan, pan musi, pani pokaże kolanka. I pan dobrze włoży. Pan dobrze włożył? Dobrze.
Profesjonalnie. Mężczyzna i zasuwam. Idziemy. Hop, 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 hop. Nie ma! Nie ma. Mówiłem, że to jest taka prosta sprawa. Jak ktoś nie przetrenowany, to nie tak łatwo. Następna pani w kolejce. Zapraszam mężczyznę jakiegoś, proszę znaleźć sobie. Pani wybiera, pan, pan, panowie. Pan Sebastian. <laughs> Panie Sebastianie, dobrze trzeba wstać pieniądze, żeby pani wygrała. Młody jeszcze uczy się. To nie wiadomo, może jest zawodowiec. Idziemy. Raz, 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 raz. Jubilat jako profesjonalista sprawdza, czy dobrze. Nie ma! A tak dobrze szło. Proszę przekazać. Następna pani. Szukamy.
Ale, ale to przed...
Wujek Andrzej. Panie wujku, zapraszamy. W zastępstwie męża. Wsadzamy pieniążek między kolanka, tak żeby dobrze. Aby nie wyżej, nie do skarbonki. I jedziemy. Hop, hop. O nie ma, nie ma. Nie ma, od samego początku nie ma. To nie jest takie proste.
Nie, ja nie, bo ja...
Następna pani. Pani Weronika, proszę znaleźć jakiegoś mężczyznę, który...
Kuba!
Pan Kuba!
Kuba!
Kuba! <laughs> To tak się drapie. Chłopie, na co się drapać, to trzeba pieniążek włożyć. Młody jeszcze, ale dobrze włożył. Hop, hop, hop. A, tu pani zawodowiec na pewno będzie w środek. <laughs> Brawo! Druga pani, która wygrywa konkurs. Następna pani. Może pani sama wybierze sobie partnera do włożenia pieniążka. Ja? Proszę bardzo. A jeszcze cieszyłem. <laughs> Panie Jarku! Panie Jarku, specjalne zadanie. Pakuj się.
Pakuj się do miski.
Do miski. Jedziemy, jedziemy. Hop. Dobrze idzie, hop, dobrze. Dobrze, ale zobaczcie, ile dzisiaj treningu, nie? Jeszcze wszyscy mają siłę. Brawo. Jubilat jako profesjonalista ocenia. No i teraz, teraz zadanie. Co teraz, co teraz? Ha.
Na kolanko!
<laughs> O! Brawo! Trzy! Trzecia pani! Trzecia pani honor imprezy ratuje.
Teraz
Następna pani. Pani Klaudio, proszę sobie znaleźć partnera. Męża najlepiej.
Daniel. Ja cię wsadzę. Ja kamerę dam dla Jarka i teraz ty.
Pan Jarek przytrzyma kamerę, a pan Daniel pokaże, jak to robi prawdziwy mężczyzna.
Jest! Brawo!
To są uda.
To może tak, to pan nie wiedział. Hop! O, tu pani zawodowiec. Brawo! Cztery! Nie no, sami zawodowcy. Pani wybierze sobie partnera.
Sebastian.
Panie Sebastianie, pan ma dzisiaj powodzenie. Brawo, panie Sebastianie. Ach, to kurczę, nie na uda, bo...
Już?
Już wsadź rękę do czoła. Brawo, brawo, pani też robi jeszcze. A, a jest! Brawo! Następna pani. Pięknie, naprawdę. Następna pani, zapraszamy. Jubilatka. Mąż, dawaj. Zawodowiec tutaj, proszę bardzo.
Najlepiej.
Nie tam wyżej. Tam wyżej. Bo nie doniesie. A. Dawaj, dawaj. I wsadzamy między kolanka.
No.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ma, mam nadzieję, że pani poradzi sobie. Tutaj młodzi dali radę. Nie ma już pani Zośka, poleciało. Nie, nie udało się. To nie jest takie proste. To, to się tak. Nie, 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 nie ma. Przegrało to przegrało. Wszystkie panie, zapraszam te wszystkie panie, które wygrały. I, i zaśpiewajmy dla nich sto lat. sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Proszę Państwa, jeszcze jest jedna taka zabawa, troszkę śmieszna, nie wiem, czy chcecie. Dobra, to słuchajcie, potrzebny mi papier toaletowy i kij od mopa. I, i, i coś, żeby zasłonić, jakaś ściereczka, zasłonić oczy, żeby, żeby nie widział facet. Chwila przerwy, zaraz tutaj będzie.